No i teraz coś, co powinno lub niekoniecznie powinno dotknąć Polaków najbardziej. Mówię niekoniecznie, ponieważ mnie nie dotyka, bo w tej kwestii mam już od lat ugruntowaną opinię. Otóż papież Grzegorz XVI był wielkim przeciwnikiem powstania listopadowego, co w tamtym czasie było odbierane przez część polskiej wielkiej emigracji za zdradę katolików żyjących w zaborze rosyjskim. W swojej encyklice Cum Primum, ogłoszonej 9 czerwca 1832 roku, którą moim zdaniem należy czytać ze zrozumieniem na gruncie politycznym, a nie jakichś tam romantycznych uniesień Słowackiego, napominał polskich biskupów oraz duchowieństwo, aby podporządkowali się władzy zaborców oraz aby zachęcali do tego lud. A tak przynajmniej brzmi romantyczna wersja treści zawartych w tej encyklice. Fakty są natomiast takie, że została ona skierowana do arcybiskupów i biskupów Królestwa Polskiego będących pod zaborem rosyjskim po klęsce powstania w atmosferze represji carskich, które w wyniku tego zrywu oczywiście nastąpiły, co było rzecz jasna do przewidzenia i co było przewidywane również wśród polskich patriotów przeciwnych takim niezorganizowanym i niezaplanowanym zrywom niepodległościowym, jakim bez wątpienia był zryw powstania listopadowego.